Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z DiRT Rally. W dzisiejszym odcinku pokażę wam tryb Rallycross, który został dodany w, no, kilka dni temu w sumie w ramach update'u tej gry. Tak więc w dzisiejszym odcinku właśnie jego wam zaprezentuję. Mamy dwie trasy w Szwecji i w Anglii. Ja sobie, wiecie co, ustawię tutaj pełen event, natomiast zmniejszę sobie ilość tutaj okrążeń na trzy w każdym etapie, aby też odcinek za długo też nie trwał. Poziom normalny, tak jak zawsze. I tutaj sobie przestawimy Junior, też ustawimy sobie chyba pełne, ok. Tak więc wybierzemy sobie dzisiaj, jak widzieliście, już wybrałem w sumie wcześniej Szwecję, natomiast tutaj mamy trzy furki, z czego jedna już jest wam znana. No tylko, że pod tym względem tutaj różni się to, że auta w Rallycrossie są znacznie mocniejsze, praktycznie dwukrotnie mocniejsze niż w przypadku zwykłych rajdówek, tak więc pod tym względem moc aut jest znacznie większa. A polówka oraz tutaj Peugeot, którego sobie zabrałem, to są auta nowe, których jeszcze w tej grze nie było, z czego się osobiście bardzo cieszę, dlatego też pokażę wam w dzisiejszym odcinku Peugeota tutaj, natomiast w kolejnym odcinku pokażę wam polówkę, bo Fiestę wam już pokazywałem, więc bez sensu pokazywać ciągle te same auta, bo one wizualnie się nie różnią, a wy nie odczujecie, czy auto jest mocniejsze w grze za bardzo, czy też nie. Mm, najpierw przejdziemy sobie przez kwalifikacje, bo jeśli ktoś nie wie, to Rallycross składa się z kwalifikacji, z półfinału i finału. E, musimy tutaj zdobywać różne punkty, a całe zawody rozgrywają się, jak widzicie właśnie e, tutaj e, razem z przeciwnikami. Nie jest to już rajd, jest to po prostu Rallycross. E, natomiast auta są praktycznie wizualnie takie same, natomiast no mówiłem wam, one są troszeczkę mocniejsze, troszeczkę chyba nawet i słowo troszeczkę tutaj nie pasuje, one są dwa razy praktycznie mocniejsze od rajdówek. Um, ogólnie zawody, zawody Rallycrossu są moim zdaniem strasznie widowiskowe, ponieważ mamy tutaj bardzo mocne maszyny, e, dosyć e, wąskie tory, przynajmniej z mojego punktu widzenia, e, przez co jest, jak oglądaliście albo jak, jak nie wiecie sobie sprawdźcie, jest bardzo dużo kolizji, jest bardzo wiele tutaj takich sytuacji na, e, w takich zawodach, gdzie tutaj są różne przepychanki, gdzie auta lądują na dachu, gdzieś tam na poboczu, naprawdę wiele się tutaj dzieje. Ja już tutaj troszeczkę odczu-, odczuwam to, że wziąłem sobie za niski poziom trudności, wiecie? Gram na normalu, a już tą grę troszeczkę sobie pograłem i odnoszę wrażenie, że troszeczkę tutaj odstrzeliłem tym rywalom moim.
Stewards are looking at whether you gained an advantage by cutting the corner. You might be penalised.
Spodziewałem się, że w sumie to jest moja pierwsza tutaj rozgrywka tym autem. Miałem okazję sobie pojeździć już na tym torze, natomiast jeździłem polówką, Peugeotem jeszcze nie miałem okazji jeździć, więc sobie mówię, a wezmę normal, poziom trudności normal, dlatego też, żeby nie przedobrzyć, bo nie ma się co popisywać.
I reckon the car behind is saving their joker until the last lap.
Lepiej sobie na swobodnie tutaj pojechać i pogadać sobie z wami, niż tutaj się męczyć. Natomiast jeśli pójdzie mi w tych zawodach łatwo, to do kolejnego odcinka sobie wezmę poziom hard.
Bo mówię, już troszeczkę w tą gierkę sobie gram, a jest to moja, no, na chwilę obecną ulubiona e, gra samochodowa. Jeśli tutaj porównałbym tą grę do, nie wiem, Project Cars, Forzy e, pięć, czy też, no może z Forza Horizon ta gra się równa, ale jest naprawdę e, niesamowita. Co jakiś czas się pojawiają różne update'y. Akurat teraz Codemasters zdobyło licencję na Rallycross, czego się osobiście bardzo cieszyłem. E, ta plotka się tam pojawiła już jakoś w lipcu. Na początku lipca się pojawiła plotka, że Rallycross zawita właśnie w Dircie i mówię, wow, no kurczę, fajnie, że będzie można się sobie pośmigać w nowych trybach. Ehm, teraz też tam obserwuję, bo różne serwisy społecznościowe obserwuję związane właśnie z, z Dirtem. I z tego co wiem, teraz ma się pojawić jakoś w październiku. Dobra, dało się kończyć. W październiku ma się pojawić rajd Finlandii. We wrześniu. No, wrzesień jest najpierw, potem październik. Czekajcie, sobie tylko na szybko przeskipuję. Mamy cztery tutaj takie rundy kwalifikacyjne, więc tutaj raczej to się niczym nie będzie różniło. We wrześniu ma się pojawić właśnie Finlandia. W październiku mają się pojawić w ogóle jakieś nowe auta, jakieś... Było to nazwane modern... Modern coś tam. To wiadomo, że chodzi o jakieś takie nowoczesne auta, pewnie współczesne, jak najbardziej współczesne, więc to też jest fajna informacja. A jak dochodzą też auta, to zazwyczaj dochodzą też jakieś trasy, więc być może coś tam dodatkowego dojdzie. No i też jak się pojawi jakiś rajd, nie wiem, Niemiec, Finlandii się teraz pojawi, to też nowe furki pewnie do tego dojdą. Natomiast na listopad, w którym mam urodziny, z czego się niesamowicie... Wow! <laughs> Właśnie to jest to, o czym wam mówiłem, tutaj trzeba uważać, ponieważ czasami jak się za daleko pojedzie na pobocze, to można auto no, obrócić bokiem, czy też nawet dachować. Ja tam śledzę też kanał na YouTubie właśnie Rallycrossu. Jak sobie patrzę te różne powtórki, jakieś różne tam e, ciekawe wydarzenia, to mówię, wow, naprawdę trzeba mieć jajca nie z tej ziemi, żeby w tym sporcie tutaj dawać siebie wszystko i wygrywać te zawody. Mm, a potem ma się w listopadzie, właśnie tak tutaj, kurczę, nie mogę się skupić na wszystkim jednocześnie. W moje urodzinki ma się pojawić e, jakiś, jakiś zimowy, jakaś zimowy, zimowy rajd jakiś. Dlatego też cieszę się z tego powodu. Pewnie to będzie Szwecja albo to będzie Norwegia. Tak mi się wydaje, więc też będzie to fajna sprawa. Bo na chwilę obecną jest jakiś tam zimowy, z tego co pamiętam, rajd.
Right, you need to complete the Joker next lap to avoid a time penalty.
Natomiast przydałoby się coś nowego. Mówię, cieszę się z tego powodu, że co miesiąc coś tam się nowego pojawia i też musicie mieć świadomość, że im więcej tych update'ów będzie, tym ponoć gra ma być droższa w tej usłudze przedwczesnego zakupu. Tak więc pod tym względem myślę, że warto sobie ją kupić. Ja polecam wam ją z czystym sumieniem. Żadnej innej gry tak wam nie polecam jak tego, tego Dirta. Mówię oczywiście, jeśli jesteście fanami mm, wyścigów samochodowych, rajdów, czy um, nie wiem, rallycrossu, jak tutaj sobie gramy.
Tutaj są takie też, bo może nie każdy się orientuje, coś takiego właśnie jak taki dodatkowy jakby dodatkowy przejazd, zazwyczaj dłuższy. Jest to Joker Lap, jest to mm, no taki przejazd jakby dodatkowy, który w każdej, czy to kwalifikacji, czy to półfinał, czy finał, musimy przez to przejechać co najmniej raz, znaczy tylko raz, tak?
The Joker hasn't cost you any places.
Nie wybieramy sobie dowolnie, czy chcemy to przejechać za pierwszym okrążeniem, drugim czy trzecim. Akurat w tym przypadku on jest troszeczkę, wydłuża nam te, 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 ten etap, nie wiem jak to nazwać, te pole wydłuża nam tutaj e, całe okrążenie, więc no dobra, mamy tutaj już e, kolejne zwycięstwo z maksymalną ilością punktów. Kurde, jest tu łatwo, na normalu jest tu łatwo. Wcześniej pamiętam, kurczę, jak grałem pierwszy raz na streamie, tak mi słabo, słabo szło. E, teraz coraz to lepiej idzie, ale to jest kwestia wyćwiczenia tego wszystkiego, tak? Mamy sto punktów, więc spoko. Sobie tutaj też auto naprawię i zaraz wam dokończę to, co chciałem powiedzieć. Yy, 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 dobra. Tu już nic więcej nie zrobię, dobra. Mamy też oczywiście między kwalifika- kwalifikacjami sześćdziesiąt minut na to, żeby auto naprawić, jak to w Dirtach czy Colinach McRae zazwyczaj bywało. E, dobra. No i ten Joker, Joker Lap to takie po prostu jakby wydłużenie trasy, które no tutaj trzeba obrać dobrą taktykę, tak? Akurat wiecie, jak ja jadę na normalu i dosyć łatwo mi idzie, to nie ma znaczenia, na którym okrążeniu ja to przejadę. Natomiast kiedy się rozgrywa prawdziwe zawody, gdzie tam naprawdę bardzo mało się tutaj e, sekundy mają znaczenie, to trzeba naprawdę obrać dobrą taktykę, czy to na początku, na początku sobie wjechać tam, czy to później wjechać, no to wiecie, to jest kwestia tego, jak, jak wam pójdzie na starcie, czy zacięta walka jest z przeciwnikami na samym początku, bo czasami lepiej sobie wjechać na samym początku i zostawić tych przeciwników, którzy walczą, walczą między sobą, i mieć takie nastawienie, że gdzie trzech czy tam dwóch się bije, tam trzeci korzysta, takie, takie, takie jest przysłowie, nie? I tutaj jest w tym sporcie to właśnie dosyć fajna sprawa właśnie jest, bo e, największym problemem właśnie w tych zawodach jest, wydaje mi się przynajmniej, ta walka z przeciwnikami.
We're expecting that the car behind will Joker on the last lap.
Oni spychają się, gdzieś tam wciskają i przez to samochód może wypaść z trasy, może dachować, e, może zostać rozwalony. Natomiast kiedy sobie wjedziemy tutaj e, właśnie w to miejsce, ten Joker Lap, e, wydłużymy sobie troszeczkę trasę, to przeciwnicy pojadą sobie z przodu i kiedy to oni tam między sobą będą walczyli, eliminowali się, no to my możemy bez problemu potem przemknąć, jak oni sobie wybiorą jako trzecie okrążenie tutaj e, ten przejazd przez, tą, przez to miejsce, no to wtedy możemy teraz, jak ja widzicie, teraz sobie tędy przejadę i oni tam będą między sobą walczyli. I wtedy, no to jest element taktyki, tak? Tutaj naprawdę dzięki temu jest fajna rywalizacja. Nie wiem, czy dobrze wam to wytłumaczyłem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi, bo wiecie, ja wiem, o co chodzi w tym i czasami jak, yy, nie wiem, wydaje mi się, że, że załapiecie to, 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 co wam tłumaczę. Jeśli nie, to sobie poczytajcie gdzieś w internecie, o co z tym chodzi. Też tutaj właśnie gra nam pokazuje, kto przejechał kiedy właśnie przez to miejsce. Akurat ja to zrobiłem jako pierwszy, zaraz wam to pokażę, zaraz wam to wytłumaczę, gdzie to w ogóle jest. Kolejna wygrana, banał, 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 jeszcze raz banał. Kurczę, jak ja widzę, jak tam, bo też obserwuję jakieś kanały gdzieś tam e, zagraniczne, którzy, gdzie tam ludzie jeżdżą w tej grze i tak dalej. Jak ja widzę, jak kurczę youtuberzy się męczą z tą grą, to mówię masakra. Kurczę, oni nie grają w ogóle w tą grę, czy jak? Przecież to jest takie łatwe na normalu, ja tam widzę, niektórzy grają na easy, im nie wychodzi, wypadają z trasy i w ogóle. Kurczę, jak się już nagrywa odcinek, to trzeba potrenować troszeczkę, poćwiczyć, pobawić się w tym. Zwróćcie uwagę, tutaj e, mamy e, czterech, czterech e, tutaj kierowców. Jestem na początku. Nie? I teraz e, jak ktoś przejdzie przez to miejsce, to zapali się takie, taka zielona ikonka. Zobaczcie, ja teraz sobie tutaj przejadę i zwróćcie uwagę na to. Przejadę. No oni mnie teraz wyprzedzili, mogą nam się taranować. I kiedy to oni będą jechali dłuższą trasą, ja będę miał już drogę swobodną, tak więc mam dosyć duże szanse na to. Ale jako jedyny na chwilę obecną przejechałem, ponieważ tylko przy mnie świeci się ta ikonka takiego jokera, jakby to powiedzieć. No akurat ja tutaj jestem znacznie lepszy niż ci przeciwnicy. To mówię, jakiegoś znaczenia nie ma, wam tego nie pokażę, jak to działa, jakie to jest ważne, jaki to jest taki właśnie fajny element strategii, e, rywalizacji. Tylko, o, teraz kurczę, widzieliście, jak koleś mi tutaj przeszkodziłem mu, a tam przedarł się przez to.
The car behind has gone into the Joker. We're expecting that the car ahead will Joker on the last lap.
Też powiem wam, że nie wiem tylko jednej rzeczy tak naprawdę, czy zawsze e, przejazd przez dodatkowe tutaj miejsce wydłuża trasę, czy czasami jest tak, że ułatwia.
Repeat, last lap.
To też mnie ciekawi, bo tego, tego nie orientuję się po prostu. Jak się ogląda takie zawody, to tam nawet człowiek na to uwagi zbytnio nie zwraca. Taka jest akcja, to nie ma co w ogóle porównania, nie? To co ja tutaj jadę, to jest lipa w porównaniu do tego, co się dzieje w takich prawdziwych zawodach. Tam to jest naprawdę... No auta sześćset koni, no wyobraźcie sobie to, no, taka mała trasa, to okrążenie nie jest długie, bo tutaj jak widzieliście, zobaczcie sobie, mój rekord to jest czterdzieści dwie sekundy na okrążenie, czyli około dwóch minut trwa e, cały przejazd, na ogół tam chyba sześć okrążeń się jedzie, nie? Z tego co wiem, sobie zmieniłem na trzy. E, to jest szybkie, krótkie, no i rywalizacja jest zacięta naprawdę. E, przepychanki, no zresztą obejrzcie sobie na YouTube jakieś zawody, zobaczycie co tam się dzieje, jakieś wiksy różne. Widowiskowe to jest naprawdę niesamowicie.
A czasami jeszcze widzicie tutaj troszeczkę wypadnę z trasy, ale i tak jest dobrze. Niemniej jednak do kolejnego odcinka wybiorę sobie poziom nieco trudniejszy, czyli hard. Hmm. Dobra, wszystko na pierwszym miejscu, pięćdziesiąt punktów, łącznie dwieście. No i teraz przechodzimy do półfinałów. Mamy przeciwników ustawionych. Mamy dwie polówki. Polówkę wam pokażę też w kolejnym odcinku. Ok, możemy sobie po raz kolejny naprawić nasze auto. Weźmiemy koła, zmienimy tutaj. Ok, i już chyba nic tutaj... A nie, jeszcze mogę. Dobra, to by było tyle i startujemy. Cieszę się właśnie, że tutaj udało się zdobyć licencję. Ja mi się marzy ogólnie, mam takie marzenie, żeby właśnie Codemasters tutaj stworzył Dirta na pełnej licencji rajdowej. Rallycross mamy na licencji. Mamy też między innymi tryb wspinaczki. Tego wam jeszcze nie pokazywałem, muszę wam to pokazać. Kurczę, widzę, że...
No places lost. Good job.
Nie wiem, jak wy to odbieracie. Jestem ciekaw waszej opinii. Czy, czy uważacie, że dobrze mi idzie w tych grach samochodowych, czy nie? Bo widzę, że wiele osób, jak tak nagrywam jakieś różne gry, to widzę, że chyba największym zainteresowaniem cieszą się gry wyścigowe na moim kanale. Nie wiem, czy to wynika z tego, że ja jestem jakoś dobrze się w tym czuję. No dobrze się czuję w wyścigach, to bez dwóch zdań. Gram od małego w takie gry, więc czuję się w tym dobrze. Nie wiem, z czego to wynika, ale widzę, że chyba no, muszę taki większy nacisk troszeczkę tutaj e, e, dać na te gry wyścigowe na swoim kanale.
Okay, keep an eye out for slow-moving cars ahead.
Może więcej Forzy Horizon dwa, może więcej Dirta, Test Drive Unlimited dwa sobie. Łoho, <laughs> widzicie, to jest to, o czym wam mówiłem, koleś dachował. O, pięknie.
The car behind is taking the Joker now.
No tak, taki jest ten sport niestety. Jedni tutaj triumfują, bawią się i zgarniają gruby hajs, a niektórzy lądują na dachu już po pierwszym okrążeniu. Ale wracając, co ja mówiłem? Yy... Aha, kupiłem sobie też teraz na Steamie Test Drive Unlimited. Nie miałem okazji w ogóle w tą grę pograć, ponieważ ona na początku miała spore problemy, się wystraszyłem tych problemów i tej gry sobie nie kupiłem, ale faktycznie czuję się w, tej, w tych grach dobrze jakoś. Wydaje mi się, że w miarę mi to idzie.
Okay, caution, there's been an accident just up ahead.
Patrząc na tych zagranicznych gdzieś tam youtuberów, którzy ogrywają te gry, to też jak widzę, kurczę, grają na easy, wypadają na każdym zakręcie, to mówię, no kurde, no bez jaj, no takich odcinków to się nie powinno nawet wypuszczać, jak coś nie wychodzi. Tylko ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć, tym bardziej jeśli się prowadzi jakieś tam te kanały, które oglądałem, to bardziej takie kanały, które skupiają się na mm, tutaj właśnie ścigałkach gdzieś tam. Nie wiem, czy, nie wiem jakie wy odnosicie wrażenie. Dobrze mi tu wchodzi w tych grach, czy, czy bardziej jesteście tutaj dlatego, że, że was tutaj <laughs> zagaduję. Nie wiem, nie wiem, z czego to wynika, dajcie znać. Też może umiejętności jakichś specjalnych nie mam, ale nam na tym poziomie normalnym jako tako mi wychodzi, nie?
Okay.
Jak widzicie.
Dobra, no i teraz oczywiście trzech z jednej, z trzech z drugiej startuje jako szóstka cała w finale. No myślę, że zasady są dla was tutaj banalne, nie trzeba ich znać, żeby po zaobserwowaniu tego wszystkiego ogarnąć, o co chodzi. E, tak więc, no może was zainter-, za-, zaciekawię też, jeśli ktoś nie miał pojęcia o tym, tym, z tym sportem, was zaciekawię. Zobaczcie, jest, jest kanał oficjalny właśnie tutaj e, europejskiego Rallycrossu, to więc sobie tam wejdźcie, zobaczcie, różne są filmiki, stare, nowe. No, myślę, że to jest strasznie widowiskowe i każdy filmik z chęcią sobie tutaj obejrzycie, bo jazdy czasami są niezłe. Też tryb Rallycross był już, taki, on, chyba ta amerykańska wersja była w Dirtach, nie? O ile się nie mylę. Tam już nie pamiętam, bo to, to są już gry dosyć e, stare, natomiast był chyba Rallycross ten amerykański, ta amerykańska edycja w Dircie. Chyba był w tych Kolinach też jakoś się tam gdzieś pojawiał. Nie wiem, do końca teraz wam nie powiem, bo mówię, są to czasy dosyć odległe dla mnie, a nie chcę tutaj gadać pierdół. Jeśli wiecie lepiej ode mnie, to dajcie znać, bo chyba Rallycross już był w jakichś tam odsłonach. Natomiast ten jest na licencji, z czego się osobiście no niesamowicie cieszę. No powiem wam, że to jest, gdybym miał stworzyć grę jakąś, ja wam nieraz mnie pytaliście o różne gry, jakie chciałbym stworzyć, to gdybym stworzył taką grę, jaką jest DiRT Rally, to bym był z niej niesamowicie dumny i spełniony, naprawdę.
The car behind has gone into the Joker.
To, co twórcy odwalają z tą grą, to jest dla mnie spełnienie marzeń. Żeby tylko tego było jak najwięcej, żeby ten, ta gra się rozwijała, żeby co miesiąc wychodziły jakieś update i żebym mógł tutaj bawić się w tej grze i pokazywać wam coraz to nowsze i ciekawsze rzeczy. Kurde, jest za łatwo, zdecydowanie na tym normalu jest za łatwo, muszę sobie ustawić na hardzie kolejne zawody. A też dosyć taki odcinek tutaj długo nie trwa, więc w sam raz takie odcinki wam się chyba najlepiej ogląda, które nie są za krótkie i nie są za długie. Chyba że gdzieś wyrżę zaraz, to będę musiał powtórzyć ten finał. Chociaż na tutaj się na nic takiego nie zapowiada, idzie w miarę okej. Widzicie, raz taka trasa, raz inna. I to też jest problem i wyzwanie dla takiego kierowcy, nie? Ja tutaj sobie siedzę przy komputerku, trzymam sobie pada w dłoni, to jest łatwo, ale a wiadomo, prawdziwi kierowcy profesjonalni nie <laughs> mają tak łatwo. No i co, dobra, to będzie jakieś... A, czyli nic nie ma, szkoda, kurczę, fajnie by było, gdybym była jakaś taka, nie wiem, e, możliwość obejrzenia sobie e, tego triumfu tych, tego kierowcy, który wygrał, czyli mnie. E, fajnie, gdyby była taka, no wiecie, w F jeden od tych samych twórców pokusili się o triumfy, gdzieś tam podium i tak dalej. Tutaj tego nie ma, ale no wiecie, gra jest cały czas w fazie beta i po raz kolejny zachęcam was serdecznie, jeśli lubicie tego typu gry, jeśli macie komputer, który spełnia wymagania, aby tą grę odpalić, to serdecznie wam polecam. Jeśli macie konsolę, to troszeczkę musicie poczekać, ponieważ też z tego co wiem, Codemasters planuje wydać tą grę na konsolach nowej generacji, tak więc to by było tyle. Dzisiaj wam pokazałem Szwecję, jutro, nie wiem, bo nie wiem kiedy, nie będę mówił kiedy, w kolejnym odcinku pokażę wam Anglię. A potem będę trenował ostro na, na trybie wspinaczki, bo w ogóle mi na tym trybie nie wychodzi nic, tak więc potrenuję i wam jakieś odcinki też ponagrywam. Dajcie koniecznie znać, czy wam się podobają takie odcinki z Dirta i chcecie ich więcej, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, to cholernie motywuje do kolejnych nagrywek. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć i zostawiajcie łapki w górę.